Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy potem upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przynieśli je do Jerozolimy, aby przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę syna gorlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, yy, widzimy dzisiaj Maryję i Józefa, którzy przynoszą do świątyni małego Jezusa. I tutaj jest ten niezwykły taki, taki Boży paradoks, bo Maryja oddaje Bogu to, co tak naprawdę od Niego otrzymała. Tego, którego od Niego otrzymała. Zobaczcie, to jest jakby pierwszy taki rozdźwięk, który się rodzi w naszym sercu. Bo czego możemy się nauczyć te, z tego gestu Maryi? Maryi, która ofiarowuje Bogu swoje pierworodne dziecko. To jest uznanie, że wszystko w moim życiu jest darem Pana Boga. Zobaczcie, bo w nas rodzi się czasem taka myśl. Jeżeli coś mam, jeżeli coś dostałem, tak, to uznaję to za swoje. A jeżeli to jest moje, no to z jakiej racji ja mam to oddać? Z jakiej racji ja mam to uznać, że to jest dar, skoro to jest moje? I czasem też jest tak w relacji rodzic-dziecko. I zobaczcie, że Maryja, która jest matką pięknej miłości, jest to tytuł, który nie tylko wprowadza nas w jakiś taki bardzo romantyczny klimat, ale ta piękna miłość to jest przede wszystkim mądra miłość. Bo to jest miłość, która tak naprawdę jest darem wolności, jest darem przyjętym w wolności. I to jakby stawia mi kolejne pytanie wobec tego słowa, które, które się dzisiaj rodzi w moim sercu. Mianowicie, czy potrafię kochać osoby bez zniewalania ich sobą, bez zatrzymywania ich dla siebie? Czy jestem wolny od nieuporządkowanych przywiązań do osób czy też rzeczy? Bo to jest bardzo ważny element, bardzo ważna część czy ścieżka naszej drogi duchowej. Do czego jestem przywiązany? Jeżeli człowiek jest do czegoś przywiązany w sposób nieuporządkowany, w tym sensie, że jakby od tego uzależnia swoje szczęście, od tego uzależnia swój dalszy byt i tym czymś, czy tym kimś nie jest osoba Pana Boga, tylko jakaś inna osoba, no to już wchodzimy tutaj w, w przestrzeń bałwochwalstwa. E, uwaga, myślę, że bardzo ważne jest tutaj, żeby sobie to uświadomić. Pan Bóg nie jest rywalem jakichkolwiek osób w naszym życiu. Czasem ktoś sobie może pomyśleć, że to co, to ja mam nie kochać swoje dziecko, ja mam nie kochać swojego męża, ja mam nie kochać swoją żonę i tak dalej, i tak dalej. Tylko Pan Bóg, a nie, nie te osoby. Nie. Nie, tylko że jeżeli ja będę Boga stawiać na pierwszym miejscu, to wtedy ta miłość do Niego, której będę się uczyć, będzie mnie też uczyć tej prawdziwej, autentycznej miłości do drugiego człowieka, która nie jest ślepym przywiązaniem, która nie jest takim, taką służalczością wobec tej drugiej osoby, czy też uzależnieniem swojego własnego szczęścia od bycia tej osoby. Tak? Czyli, yy, że, to, że ta osoba jakby mi zastępuje Boga. Że ta osoba jest tym, który daje mi światło, daje mi życie. Bo to jest źródłem często naszych różnych nieszczęść, naszych, naszych klęsk życiowych. To, że właśnie jesteśmy w sposób nieuporządkowany do czegoś przywiązani. To się rodzi z jakiejś naszej, prawda, pychy, z jakiegoś naszego nieuporządkowania wewnętrznego, z czasem jakichś naszych lęków, tak? Z jakichś naszych braków, niepewności siebie i tak dalej. Przyczyn może być mnóstwo, tutaj można by wymieniać nie bardzo długo, ale to nie o to chodzi. I to jest jakby ten pierwszy przy, taki punkt, który dzisiaj jest nam dany do, do rozważenia. Drugi, zobaczcie, spotykamy tutaj Symeona. Symeon, który, można powiedzieć, całe swoje życie czekał na spełnienie obietnicy Bożej, że nie odejdzie, dopóki nie ujrzy Mesjasza Bożego. I dokonuje się to, można powiedzieć, już u schyłku jego życia, kiedy już jest człowiekiem podeszłym w latach. I teraz jakby kontemplując tę sytuację, widząc tego Symona trzymającego dzieciątko Jezus w rękach, który wyśpiewuje chwałę Panu Bogu i mówi, że już teraz może odejść, bo widzi spełnienie Bożej obietnicy, to jakby z tego rodzi się kolejne pytanie dzisiaj dla mnie. Mianowicie, co mogę powiedzieć o mojej ufności wobec Boga? Czy ja wierzę w to głęboko, że On nigdy nie spóźnia się ze spełnieniem swojej obietnicy? To znaczy, że Jego przyjście do mnie będzie we właściwym dla mnie momencie. Nawet jeżeli to jest niezgodne z moimi oczekiwaniami, nawet jeżeli to jest niezgodne z moimi wyobrażeniami, nawet jeżeli to jest niezgodne z tym, czego ja próbuję od Pana Boga żądać, czy zmuszać Go do tego, prawda? Bóg zawsze przychodzi we właściwym momencie. Tylko my często nie umiemy czekać. I to ja to widzę sam u siebie. Ja jestem bardzo niecierpliwy. Ja bym już chciał, już chciał spełnienia, ja bym chciał już widzieć owoce. owoce. Chciałbym, żeby już Pan Bóg teraz przyszedł i zrobił swoje. A On mówi, przyjdę we właściwym czasie. Czekaj na mnie. Bądź cierpliwy, bądź wytrwały. Ufaj, tak? Najtrudniejsze jest czekanie, bo to jakby sprawia, że człowiek zadaje sobie pytanie o wierność Pana Boga, nie? I tutaj próbuję sobie wyobrazić Maryję <clears throat> i Józefa, którzy towarzyszą Jezusowi później w jego drodze od jego dzieciństwa aż do tego czasu trzydziestu lat, tak, jego dojrzałości. Już bardziej Maryję, bo Józef w międzyczasie umiera. Ale ona w ciągu tych trzydziestu lat, trzydzieści lat czekała na to, że on zaczyna, zacznie się objawiać narodowi wybranemu. I to jest niesamowita szkoła pokory. I to, że Bóg się właśnie w Jezusie objawił, że to, to jest Syn Boży. No bo On był do nas podobny we wszystkim, oprócz grzechu, ale był podobny we wszystkim. Czy w niej mogły nie rodzić się takie pytania, czy to rzeczywiście jest Syn Boży, czy to rzeczywiście Pan Bóg teraz realizuje swoją obietnicę? No bo przecież tak naprawdę nic się nie dzieje. Absolutnie nic się nie dzieje.
Dzisiaj ta scena zaprasza nas również do tego, żebyśmy budowali naszą więź z Jezusem. Żeby pytać się też o swoją relację z Nim, o tęsknotę wobec Niego. Czy ja często na modlitwie mówię Bogu, że, że Go kocham, że jest dla mnie ważny, że, że bez Niego nie mam życia. Czy dziękuję Mu, czy Go uwielbiam. Myślę, że jest to bardzo ważny element naszej relacji z Panem Bogiem. Nie takie suche wypowiadanie słów, takie żołnierskie, nie? Bez emocji, bez uczuć, bez, bez odniesienia do, do tego, co się rodzi w naszym sercu. Nie. Wiara też zakłada jakiś element emocjonalny. On nie jest najważniejszy, nie jest najistotniejszy, ale on jest potrzebny. Tak jak w każdej relacji. Tak jak w każdej, w każdej głębokiej relacji z drugim człowiekiem nie da się jej dobrze przeżywać bez emocji, bez zaangażowania tego emocjonalnego, bez zaangażowania uczuć, więzi i tak dalej. I myślę, że to jest absolutnie ten sam mechanizm, który możemy zastosować w relacji do, do Jezusa. Dlatego On nam się objawił jako człowiek. To są takie punkciki dzisiaj do naszych rozważań, do naszej modlitwy ze Słowem Bożym. Do tego Was z serca zapraszam i zachęcam. Życzę Wam błogosławionego dnia i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Pa, pa.